Z uczniami i tak dalej.
Witajcie kochani.
Widzę w sprawie
Kolejny weekend, dzisiaj dzień zaduszny. Wczoraj byliśmy na grobach. Odwiedzić naszych zmarłych, pogadać sobie z nimi, pomodlić się za nich.
jak to działało, co nie znaczy, że
A dzisiaj jest niedziela, dzień zaduszny. Jest piękna pogoda.
życiu księdza porobić, kogoś jest zakryty.
Dlaczego mówię piękna? Nie ma słońca, ale jest naprawdę bezwietrznie, ciepło, 12 stopni.
No ja w tym wymiarze profilaktycznym w zasadzie no dwa tygodnie, żeby jakieś zaproszenie do diecezji, do seminarium duchownego, czy do młodych księży, prawda, żeby jakoś z nimi się spotkać i porozmawiać, właśnie uprzedzając pewne rzeczy, to, że coś się lepiej robi nawet niż czy coś.
Jadę na poszukiwania. A gdzie? Dowiecie się na miejscu. Rowerzysta jedzie. Muszę go minąć.
Natomiast pytanie, jak odpowiedź, to na pewno ta odpowiedź jest taka, żeby
Także, aby bezpiecznie. No i tak oto wylądowałem w miejscowości Brzeźno. Nie wziąłem mikrofonów. Zapomniałem, no, będzie mnie dobrze słuchać, nie ma wiatru. Także tak wygląda plaża. Morsy szaleją, a ja wchodzę do wody. Cóż mi pozostało. Piękna woda, piękna plaża. O, znicze się palą. Jedne, drugie, to dla tych, co pewnie potonęli. Pójdę w kierunku może mola. Zobaczymy. Spotkamy się na plaży, na wodzie. Na razie chodzę 5 minut, ani jednego sygnału. Tak chodzę do pasa. Piękna woda. Tego piasku troszeczkę naniosło. O proszę, tak co tam pływają, nie wiem czy widać.
Na razie jest cisza. Ale do cierpliwych świat należy. To już głęboko się robi. Ciekaw, będzie materiał do nagrania, czy nie będzie. Pewnie Wolf już pozbierał wszystko. Dobra. Piękna pogoda. I zobaczcie, dla takich, co pływają na tym, nie wiem, jak to się nazywa, ale o, i biegacze. Każdy robi to, co lubi. Inni biegają. Jeszcze jakiś sygnał, ale bardzo głęboki. Bardzo głęboki. Nie wiem, czy wykopałem, czy nie. Ale tam morsów, zobaczcie ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Na razie muszelki same. Coś tutaj jest. Jeszcze nie wykopałem, ale już mam blisko. Już jest blisko. Trzeci raz. Trzecie podejście. Jeszcze nie wykopałem.
Opa. Kopałem czy nie wykopałem? O, chyba by... Nie? Nie do końca. Chyba nie wykopałem. Nie widać. Tutaj. Chyba że coś przez sito przelatuje. Fajny sygnał, 12. Chyba. Może wykopałem. O jest, wykopałem. Tak. Zobacz. 5 razy i kapsel. Dobra i to. A morsy sobie morsują. Lecimy dalej. ID 17. Co to może być? O, folia. Folia ameliniowa. Na razie cisza. Nic ciekawego, idę w kierunku mola. Im bliżej na płyciźnie, tym bardziej śmieci. Śmieci są. Ale może wśród tych śmieci będzie coś okazałego. Podejrzewam, że ten piasek chyba naniesiony został. Tutaj.
Ale lecimy dalej. Macie okazję popatrzeć. Piękna sprawa. Sobie. A ja chodzę, chodzę, nic. Nic. Dwa kapsle. Jakaś tam folia od kremu. I nic. Idę aż do molo. A daleko polecieli. Poszli jak burza. O, tam mamy pływaka. Kurde, naprawdę podziwiam tych ludzi. Zobaczcie, co tam się dzieje. Kolejne morsy. Coraz więcej ludzi, coraz więcej ludzi, coraz uprawia ten sport. Bo jak najbardziej to jest chyba sport. No ja też uprawiam sport. No nic, do mola i z powrotem.
Zobaczcie, jak wesoło. Raz wesoło, wesoło, wesoło. Ja doszedłem prawie do mola. Molo w remoncie. I nic. Kapsel. Kolejny kapsel po drodze. Nie było sensu tego nagrywać, więc... No co tuptam. To i nazad. Trochę do brzegu, trochę od brzegu. Nic. Że zero konkretnych sygnałów. Cisza. Nawet nie ma co pokazać. Ale za to jest fajnie, fajna atmosfera. Ludzie się kąpią. Pójdę pod molo. Zobaczymy, co pod tym molo będzie. Morsy też nie chcą nic zgubić. Nie mają wisiorków. Ach.
Zbliżamy się do molo. Dobra. Łączymy się pod molą, nie? Jak coś znajdę oczywiście. Wiecie, jestem pod remontowanym molo. O, deszcz zaczyna padać, no to nieźle. Dziwne są takie duże sygnały, ale konkretów to tutaj nie ma na razie. Po tym rusztowaniu tam ciężko chodzić będzie. Zobaczcie. To jest, proszę, ręcznik. Jestem typowo pod molo. U, tu coraz głębiej się robi. O, coraz głębiej. O. Chyba tam dalej nie dojdę. No raczej nie. Tam się robi głęboko. Chociaż tu trochę pochodzę. Tu. Ale tu głęboko się robi. Bardzo głęboko się robi. Pójdę w tą stronę, będzie płycej. Jakiś sygnał. 15, czyżby? Piątka. Kawałek rdzawej, nie wiem, czy to blacha, rdzy.
Tutaj mam. Tu mam jakiś sygnał. Też coś nagram. I co? Oni tu piaskowali. I tu są blacha. Od piaskowania tych. Tak, to jest. Nie ma co tutaj chodzić, zobaczcie. Pełno blachy tej rdzy. Zbijali. No tu mam na piątkę. Tak? Jakiś sygnał. Chociaż żeby punkt zaczepienia mieć. No tak, 1 grosz. Jest monetka. Gdzie ona jest? Tu. Jest monetka. 1 grosz. No także punkt zaczepienia jest. Dobra, coś konkretnego to włączę się. Ej. Kolejna monetka. 10 groszy. Chociaż po tym mola jakiś potencjał. Jeszcze. Tutaj jakiś sygnał jest dziwny.
No i kolejna monetka. To chociaż monetki wychodzą. Ile to jest? 2 grosze. 2 grosze. Papier mi wkurza. No, lecimy dalej. Tym razem taki guzik. Albo co to jest? Nie wiem. Może kolczyk? Nie, guzik jakiś. Nie widzę, bo tu ciemno. Albo nit? Nie wiem. Zobaczymy. Lecimy dalej. Tu już muszę uciekać, bo mi plecy bolą. Schylony cały czas stoję. No jest kolejna moneta. O. 5 groszy. To jest 5 groszy. Proszę bardzo. Pod molo się dzieje. Lecimy dalej. Tym razem, za trzecim razem wykopałem. Nie było to czystego sygnału. Nakrętkę. Lecimy dalej. Panie, jest godzina. Wyszedłem z wody, jest godzina 13:40. Jeszcze wykorzystam to, zjem bananka, napiję herbatki i pójdę jeszcze plażę. Tak przelecę. Mam jeszcze godzinę, półtorej godziny czasu. Wykorzystam to i przejdę plażę. Muszę się przygotować. Jestem na plaży. Biorę legenda. O, pyk. Biorę legenda i sobie będę tuptał. Mam chwilę. I okej. Jak coś będzie, to się włączę. A jak nic nie będzie, to się może nie włączę. O, pierwszy sygnał. Taki przerwany kapsel, czy jakaś nowa złotówka. Już mam w sicie. Kapsel. O, patrz, styk. Lecimy dalej. Długo nie pochodzę, zobaczcie, jakie chmury nadciągają od mojej miejscowości Tczewa, a tam do Gdyni jest fajnie.
25. Kapsel. Kolejny kapsel. No tak. Słychać po sygnale. Macie nawet na widoku leży. Op, mamy 10 groszy. 10 groszy. Pierwszy pieniążek na plaży. Pierwszy pieniążek na plaży. Żelaźniak. Czym dalej? No, starczy na dzisiaj. Nawet nie ma co podsumować. Tylko pod molo parę groszy, nic więcej. Dużo kapsli na plaży też nic. Mamy kapsloki. Także ja jadę do domu, jestem głodny. Starczy na dzisiaj. Zobaczymy, co za materiał wyjdzie podczas obróbki. Także, ale byłem, zobaczyłem, nic nie znalazłem.